O, dzięki! <laughs> Nie! Ja pitole! Co? No nie! Witam wszystkich bardzo serdecznie, Impo, witam was w Cat Goes Fishing, czyli kot, który łowi ryby. I to jestem ja. Dzień dobry, mam kamerkę, tak jakby kamerkę, to nie jest do końca kamerka, to jest telefon. Nagrywam z telefonu. I to jestem ja. Pierwszy raz mnie widzicie, w sumie możliwe, że drugi raz mnie widzicie, bo możliwe, że zrobiłem film już, w którym przedstawiłem się i byłem w nim, tak, dzień dobry, hej. I od teraz prawdopodobnie w każdym odcinku będzie kamerka i będę ja, będziecie mi widzieć, będziecie widzieć, co robię, mogę wam pokazać miód, <laughs> mogę wam pokazać miód. I ogółem będzie śmiesznie, tak, będzie śmiesznie. Nie jestem przyzwyczajony do kamerki, tak, jak każdy pewnie na starcie, dlatego nie oczekujcie nie wiadomo czego, pewnie będę się wstydził i pewnie będzie trochę cringe'owo na początku. Ale mam nadzieję, że szybko minie, mam nadzieję, że szybko minie i mam nadzieję, że szybko się przyzwyczaję. Tak samo używam światła z telefonu i świeci bardzo mi w oczy. I jak patrzę na was i potem patrzę na grę, to mam taką kropę wielką. To jest tak, jakbyście patrzyli sobie na słońce i potem popatrzyli sobie gdziekolwiek indziej. To macie taką wielką kropę na oczach. No to ja <laughs> mam tak. Dlatego będę musiał jakoś to ogarnąć. Ale coś jeszcze zobaczę. Gramy Cat Goes Fishing. Śmiesznie, bo z kamerką. Będziecie widzieć moją reakcję, będziecie widzieć, jak się wydzieram. No niezbyt jestem z tego zadowolony, że będziecie widzieć, jak się wydzieram, ale no nie, no przynajmniej będziecie mieli zabawę, tak? Przynajmniej będziecie mogli się ze mnie pośmiać. Haha, dobra. Co w dzisiejszym odcinku robimy? No może tego sharka gnoja złapiemy, co? Może by się udało. Spróbujmy. Spróbujmy. Naprawdę to będzie teraz dziwne, bo jak jeżeli jest kamera, to muszę się skupić na dwóch rzeczach. Muszę się skupić na was i muszę się skupić na grze. I teraz patrzę na was, tak? Patrzę na was, ale wy ładni jesteście, naprawdę. <laughs> A i no, tak, to jestem ja, to są moje słuchawki. Moje włosy są nieułożone, nie byłem u fryzjera dość długo. Przepraszam, ale mogę, dobra, nie będę pokazywał, co mogę zrobić z włosami, mniejsza <laughs> o to. Ale musicie mi wybaczyć, tak? Nie układałem też moich włosów, mam słuchawki i ciężko, ciężko ułożyć włosy i nałożyć na nie słuchawki, to nigdy nie wygląda dobrze. Nie wiem, jak to zrobić. Ale przepraszam, że nie jestem chłopcem z anime. Pewnie wiele osób po moim awatarze z YouTube'a myślało, że Impo to jakiś chłopiec z anime. Niestety jestem dużo brzydszy w realnym świecie. Tak. No nie wiem, co mogę powiedzieć. No też mi smutno z tego powodu. <laughs> No, jesteśmy koło rafy kolorowej. To jest daleko. Płynęliśmy. O nie, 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 nie. No nie, ja ciebie nie chciałem i co ja mam z tą zrobić? O, biorę level na tobie. Press Q to... Press Q to... <gasps> O kurde! Ja pitole, ej, zapomniałem, że ta opcja w tej grze jest. Jo, na 42 levelu to się dostaje? Ej, to my odblokowaliśmy wszystko, co w grze jest chyba już. No, oprócz tego. <laughs> No ale tak to prawie wszystko odblokowaliśmy, dobra. Na początku spróbujmy Carvera. Na początku spróbujmy Carvera. Ty i co? Nie, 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 ja ciebie Ofili nie chcę. Ja cię nie potrzebuję do questa już. Ty nie jesteś zbyt drogi. Ty nie jesteś w ogóle nam potrzebny, dlatego... O, będzie pływał, tak, tak? Tak, będzie pływał. Jak ja mogę wołać jakiego medium baita? Jak ja nawet nie zdążę medium baita założyć jakiegoś. Dobra. Może się na tego medium baita jednak wziąć? No nie, on to będzie specjalnie robił, czy ja muszę ci buchnąć? <gasps> Medium bait prawie był. Szybko medium... Dobra, wiesz co?
Dzięki, że byłeś, ale nie powinno cię tu być. <laughs> Nie powinno cię tu być. Chodź na jakiś medium, no chodź na jakiś mała rybka, no. Malutka rybka. Ale wczorajszy odcinek był ciekawy. Wczorajszy odcinek był ciekawy, naprawdę, bo <laughs> cały odcinek był okropny, cały odcinek był po prostu okropny, ale pod koniec nagle stał się super dobry. Nie wiem, jak to się stało, ale się stało, nie? Ale się stało. No, gdzie my jesteśmy, bo już nawet nie wiem. Muszę chyba bardziej w lewo pójść, wydaje mi się. Tak, tu muszę pójść, tu na dół. Wezmę sobie trochę bomb. Kurde, light bulba musiałem. Dobra, na razie będę 3 minuty i potem jak tego carvera jednego zapiemy, to ja sobie jeszcze odpuszczę i kupię sobie na 30 minut tego light bulla, żeby mi z głowy. Bo tego mała, czy tam, nie ma, jakąś tam, mogę łowić, nie będę, po co nam mogę. Mogę nam nic za niczego potrzeba. O kurde, tu jakiś zbugowana ryba. Dobra, wchodzimy w ciemnicę. Sorki, jeżeli na przykład pół mojej twarzy będzie ciemna, pół mojej twarzy będzie jasna, ale nie mam jeszcze żadnych świateł, żeby sobie dać gdzieś, nie wiem, poza monitor, gdziekolwiek, żeby po prostu świetały dobrze moje twarzy, dobrze była widoczna. Z czasem to się dokupi, tak? Jak będę miał pieniądze, to się tego kupi. I będę miał wtedy pewnie jakieś światło za monitorem, które będzie mi świeciło na twarz i będziecie mnie dużo lepiej widzieć. Carverów to nie ma. To trochę słabo w sumie, że ich tu nie ma. Obstawiałem, że to będą, ale ich nie ma. Dobra, no ale no nic się takiego złego nie stało. Spróbujmy sobie zobaczyć, czy może carvery gdzieś tutaj latały koło Cave Sharka. Prawdopodobnie nie, chociaż czasami tu pływają, ale nie ma żadnego. Nie, nie widzę żadnego. Dobra, to możemy wpłynąć na górę. Spróbujemy powiedzieć się z Cave Sharkiem. No to może się nie udać, tak? To może się nie udać. To może być bardzo zły pomysł, ale spróbujmy. Mamy w końcu questa i to jest najlepszy moment na złapanie Cave Sharka. Miło by było to zrobić. Nie, potrzebuję mega hooka? No na wszelki kupię, bo nie jestem pewny. Na wszelki kupię, idziemy w dół. Tutaj jest bardzo ważne, żeby nie zmarnować bomb żadnych, bo jak zmarnuję bomby, to będzie słabiutko. Tym więcej bomb na Cave Sharku, tym lepiej. Tylko że ja bulba nie kupiłem. Minuta styknie. Dobra, i tak to jest testowe. Spróbujmy, może styknie. Może by stykło, spróbujmy. Dobra, źle poszedłem, chyba trochę bardziej w prawo. Nie, i tu są karwerny nawet, te gnoi jedne nagle się pojawiły. Nie, jest, idź, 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 idź. A bo nie, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre, to jest idealne. To jest idealne. Tak! Nie! Nie! Ja pitole! Co? No nie! Oj, oj, oj. Aż po prostu spiałem się cały. <laughs> No nie, mieliśmy już to, mieliśmy już to. I chyba tego teraz nie zrobiłem, bo wszystkie bombaty stamtąd poszły. No co za oszustwo jedno. Dobra, ale mniej więcej chyba wiem, jak to zrobić chyba. A pójdźmy w lewo, pójdźmy w lewo. Chcę coś przetestować. Chcę coś przetestować, pójdźmy w lewo. Rzucę sobie teraz tu w dół i spróbujemy to zrobić w tym miejscu. Tej dziurze po lewo bardziej. Tam też są bombaty, tylko potrzebuję jakiejś ryby, która będzie ze mną szła. To jest dobry pomysł w sumie. Potrzebuję jakiejś byle jakiej ryby, która by ze mną szła. Coś co za mną chce iść? Ty no, czy, no, o, idziesz? Idzie, idzie, to dobra, idealnie. No nie, nie zostawiaj mnie! Kurde, potrzebuję jakiejś ryby, która by ze mną szła. Ty może. Chodź, chodź, chodź. O nie, policja chyba! Ja pitole, to przez to, że ryby wszystkie łowiłem. Dobra, to trzeba uważać, bo on idzie za mną, nie? Dobra, please bombat. Please bombat, please bombat, please bombat. Uda nam się? Kurde, dobra, nie ryzykuję, nie będę marnował bombatów na to, że... Co się stało? Czemu nagle on tak szybki był? Dobra, mniejsza. A, ten Moga za mną idzie. <laughs> Nie, Moga, ty spadaj. Nie będę marnował bombatów w tamtym miejscu, bo jeżeli tam są bombaty, to nie chcę ich marnować, bo to jest opcja duża, że zrobimy to. Już wiem, jak to zrobić. Trzeba zrobić, żeby jakaś ryba cię śledziła. Jak cię ryba śledzi jest bardzo blisko, wtedy bombat przylatuje Ty dajesz tej rybie ugryźć i chyba hook nie jest potrzebny. Wydaje mi się, że hook potrzebny nie jest, bo jakby był, to ta ryba może mnie zjeść i może się przepić do mnie. Czy tak to jest? Dobra, nie wiem, zaraz zobaczymy, jak to zrobić. Sprzedajemy najpierw tę czapkę, bierzemy czapkę z baterią, kupujemy sobie oczywiście light bulb na 30 minut, o to chodzi. To uwielbiam, to jest najlepsze. To Explorer, czy Explorer potrzebny? No Explorer jest potrzebny mniej więcej, dlatego niech będzie, że będę go miał na razie. I próbujemy jeszcze raz, tak? Próbujemy jeszcze raz, czyli musimy to lecieć w dół, okej. Teraz, żeby misję było, nie mam hooka, nie mam hooka, więc przestajemy na razie bez hooka. Jak nam się... O, kurde, no trudno. Jak nam się nie uda złowić... O, ty chodź, ty chodź, ty chodź, dobra, ty chodź, ty... Dobra, no to może ty chodź po prostu, ty lubisz tak w dół chodzić, dobra, chodź. Próbujemy na razie bez hooka, jeżeli jednak trzeba hooka, to trudno. Ci, co wiedzą, to pewnie teraz denerwują się. Impo, ty jesteś głupi, co ty robisz w ogóle, marnujesz czas. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. 50-50, <laughs> może się uda. Dobra, dobra, w dół, w dół, dół. Ten tył ma bardzo mały zasięg, trzeba z nim uważać, nie? Dobra, chyba płyniemy w dół. Tak mi się wydaje, płyniemy w dół? Tak, bo się robi coraz ciemniej. Tak, ja jeszcze na dole jestem, ty, gdzie są bombaty? Ty, no bombata żadnego nie ma, what? Naprawdę? Ej, ale zawsze bombatu było trochę. No może płynę trochę w lewo, może tutaj coś będzie. Nie, tu jest czapka Explorera. No to płyniemy w prawo bardziej, płyniemy bardziej w prawo. Wiem, że w prawo się respia tutaj, bardzo blisko prawo. Może to jakiś bombat przyleci. Please, bombat. No weź jeden, no jeden tylko. W ogóle patrzcie, jak daleko zaciągnęliśmy tą rybę. Ta ryba się tu nie pływa, nie? Tej ryby się tu nie ma. A ja ją tu zaciągnę. No to powinno być bombatów No, nie wiem, poddaję się. Nie, nie ma o co chodzi. Nie, nie ma o co chodzi. Czemu tu bombatów nie ma? Nie ma żadnego. No musimy w takim razie poczekać, aż się wszystkie pojawią, bo to nie wiem, nic nie zrobimy, nie? Muszą się wszystkie pojawiać. No bo to była jakaś ryba, której nie lubię. Weź, weź, idź stąd. Mogę cię buchnąć? Gdzie ty jesteś? Gdzie ja w ogóle jestem? A, to są bogatych ryb, dobra, to ja oj, przepraszam, jedno buchem. Dobra, mniejsze, ale są inne. Zróbmy sobie jedno. Dla pieniążków. Mega hooka kupiłem, więc trochę hajs straciłem, dlatego zróbmy sobie jedną. Nie będzie dla pieniędzy. Chodź, chodź, no jedna. Ej, wcześniej tak baita chcieliście brać, teraz nie chcecie nic brać? O co wam chodzi? No dawaj, <laughs> no wiesz co mówię, no dobra, jest git. Ojojojo, ten co się skręca, <laughs> nie skręcaj się, gościu. Nigdy się nie skręcałeś, nagle się skręcasz, gościu, o co chodzi? Spokojnie, tam na górze nic ci nie będzie. Nic nie będzie tam na górze, nie martw się. A, mamy gnoja. Easy. W ogóle rekina już tak dawno nie widziałem, nie? Rekina już naprawdę bardzo dawno nie widziałem. Bo w ogóle my nie chodzimy w te tereny tego rekina. A zaraz, ten rekin nie powinien tu pływać po prostu nad tym, gdzieś tu bardzo blisko polał być? Wydaje mi się, że powinien. No nie, no strasznie, strasznie długo już rekina nie widziałem. No ale mniejsza, no to są już takie ryby, wiadomo, bardzo stare, mało nas one interesują. Dobra. No potrzebuję tylko jednego questa do zrobienia, no ani Cave Sharka nie zrobię. Dobra, gdzie jest ten Wumbler? Sprawdzę sobie w necie, gdzie jest Wumbler. Będę miał z głowy po prostu. I zobaczymy, gdzie jest Wumbler. Cat goes fishing Wumbler. O tak. Dobra, wiem, gdzie jest Wumbler. Sprawdziłem w necie. <laughs> On jest za rafą kolorową, dosłownie za, bardzo blisko. I potrzeba do niego medium baita. Dlatego łatwo się też głowi. Dlatego idziemy sobie prostą złowić Umblera. Wumblera idziemy złowić i na spokojnie sobie odblokujemy naszego questiora. Dobra, ty chodź, dzięki tobie będziemy mieć medium baita. Tetra! Neon Tetro, gdzie jesteś? Była tu Neon Tetra w ogóle Cat Goes Fishing, czy tylko sama Tetra? Nie jestem pewny. Dobra, to było gdzieś tutaj chyba, nie? Dobra, tam jest smok. Tam nie. Ty w ogóle my w ogóle za to nie wchodziliśmy. No to Rafa Królowa nie wychodziliśmy w ogóle nigdy. Ale dziwnie. Nagle sobie wychodzimy tak randomowo. Nie! Zapomniałem, że te typy tu są. <clears throat> Oj, ty spine fishu gnoju. Dobra, tu co coś pływa? Co to jest? O, dzięki! <laughs> Dragon fish! Easy, easy! O to chodzi! Dobra. Dragon fish jest spoko. O, Umbler jest, dobra, tylko kurde. No, wezmę ciebie na Baita. Wiem, że ty jesteś drogi. O, to był ten. To była jakaś wielka ryba, dobra. Jak on się nazywał? O nie, noc się robi, szybko po Umblera. Umbler, proszę cię, nie uciekaj stamtąd. Jeszcze się robi. Burza się jeszcze robi, oj, oj. Czy to Umblery będą? Nie ma. Ej, to jest Stalker! Ej, to jest Josie! What the... Oj, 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 oj! Ej, ej, ej! Ej, tu Josie jest! Ej, dobra, ej, to chwila, bo to jest ważne chyba, co nie? Mi się wydaje, że to jest ważne, dobra. Czy ja mogę... Kurde, nie mam czapy dobrej. Ale mam przewalone teraz. No nie! Ej, ej, nie, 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 nie. Mała rybka jakaś. Nie denerwujcie mnie, nie denerwujcie mnie, dobra, chodź ty. Teraz ma średnia ryba. Szybko, szybko. Chodź, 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 dobra. Teraz, gdzie to Josie było? Wezmę te bomby, żeby nie buchnął Josie, żeby nie buchnął Josie tylko. Dobra, to są jakieś gnoje. Was z chęcią buchnę wszystkich. No, Josie może być... Nie, nie, ty, odejdź, odejdź, odejdź. Dobra, buchnę cię na razie, bo jest niebezpieczny. Ty jest Josie, nie, to nie jest Josie. Też nie jest, dobra, was buchnę. Czy to takie szybkie tutaj to Josie jest? To może być Josie. Nie, to jest jakiś gnojek jeden, dobra. Nie wiem, Josie chyba sobie poszła, bo jest noc. Nie wiem, czy Josie w nocy pływa. To co jest na dole? To te ryby, dobra, one mnie interesują. Zobaczmy, czy Josie czasami nie gdzieś tu po lewo. To nie jest Josie, to też nie jest Josie, dobra, to mniejsza. Nie, no nas odpłynęła. No nie. O, może to jest Josie. Taka samotna w sumie. Co tak szybko pływa? Nie, to jest ten taki kalmar wielki chyba, tak? Ta, dobra, ten typo, no. No tak pływadzimy, dobra, to mniejsza. No, Josie sobie odpłynęła. Kurde, no mieliśmy Josie już, no. Wiedziałem, żeby tam nie chodzić. Ja specjalnie tam nie chodziłem, tylko z tego powodu, bo wiedziałem, że Josie się po prostu zrespi, jak tam pójdę za pierwszym razem. Ja nie chciałem po prostu jej łapać jeszcze, bo nie byłem przygotowany po prostu. No i tyle było. To jest w ogóle moga. To ona mnie interesuje. To jakieś ryby dziwne. Dobra, przeczekajmy na razie to burzę. Na razie burza nas nie interesuje. Burzy za bardzo nie mamy nic do zdobycia ciekawego. Przeczekajmy sobie ją, niech ona sobie odejdzie. Wydaje mi się, że to jest spoko pomysł. Ewentualnie możemy teraz te bombaty spróbować teraz połowić. I kejszerka. Może jeżeli się po tym czasie zrespiły. Bardzo spora szansa na to. Spróbujmy. Spróbujmy, czemu nie? Może się uda. Kurde, jak to daleko jest. Co jest z tym nie tak? Ale tu ryby pływają. Dużo ryb tu jest w sumie. No to jest strasznie dużo ryb. Co tyle ryb tu jest? Ej, co tu pływa na dole? Aż mnie ciekawi, co tu pływa. A, masa musztardów. Jakieś zwykłe... A to jest w ogóle rekin, okej. Nie, to takie zwykłe ryby w sumie są, nie wiem, to wygląda jakby za dnia w sumie to było, ale no dobra, mniejsza, wait. I się zrobi piękny, wspaniały dzionek. A w ogóle jak tam u was, jak tam u was dzień? Bo u mnie dzień jest piękny, jak coś to, no to po lewo jest ściana, tak? Tam za mną macie drzwi, to jest mój pokój, nie będę robił vloga pokoju na razie, bo nie wiem, czy jest sens, ale tam mam okno, dlatego tam świeci bardzo słońce na mnie i jest piękny, super dzień, widzę po prostu, bo ja mieszkam w bloku, aka wieżowcu, dla niektórych to może być blok, technicznie to jest wieżowiec, tak to nazwijmy, tak mieszkam i znowu coś jedzie, bo to jest miasto. Dobra, już nie słychać. I za oknem mam pięknie. Za oknem mam pięknie, nawet widzicie na mojej twarzy po prostu cała moja twarz i widać moje okropne kształty twarzy, która jest jakaś, o taka jakaś, nie wiem, dziwna w ogóle. Nie wiem, to Dostałem po prostu chyba kiedyś dużo razy piłką w twarz i tak wygląda sytuacja. No. <laughs> Trudno, trudno. Takie jest życie, tak? No nie każdy rodzi się piękny, no niestety. Jak kiedyś myślicie, że źle wyglądacie, popatrzcie na Impa i będzie wszystko dobrze. Ej, co ta ryba tu robi? Już byłem ją wcześniej, halo. Dobra, ale trzeba się cenić, trzeba się cenić, trzeba się cenić, nie wyzywajcie się nigdy, zawsze akceptujcie siebie, przynajmniej starajcie się akceptować siebie i tyle w sumie, no tyle w sumie. Czujcie się po prostu dobrze, dobrze z kim jesteście i spróbujcie to za... No, może lepiej nie będę siebie akceptował, bo to chyba nigdy dobrze nie wychodzi. <laughs> No dobra, dobra, mniejsza. Chodź ty, chodź ty, chodź ty, bo ty zawsze pomagasz dobrze. Ej, no nie, no chodź, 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 dobra, ty zawsze pomagasz mi. To liczę na ciebie po raz kolejny. Liczę na ciebie, kumplu. Ty jesteś od teraz moim dobrym znajomym i chciałbym, żebyś... Uj, jaka fajna czapa tu jest. Zaraz ją weźmiemy, zaraz tą czapę weźmiemy. Na początku może bombat. Bombat, bomba, zespiliście się, please. Nie, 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 co tu się dzieje? Dobra, znaczy to nie jest najgorsze, nie? Ale... Ty, no gdzie są te bombaty, no? One się w tej grze respią, czy o co chodzi w ogóle? Czy może one nie chcą mnie zaatakować, bo mam dużego baita? Nie, no już atakowałem, jak miałem dużego baita, pamiętam. Naprawdę nie wiem, co się dzieje, serio, nie rozumiem. Gdzie te bombaty się ukryły wszystkie? No tu powinno być ich sporo, już powinno się porespić. Jaki oni mają cooldown? To już rekin się szybciej od nich respi, to jest dziwne bardzo. A w sumie to logiczne w sumie, że mogłoby się respić dłużej, bo no jakby nie patrzeć, one trochę przeszkadzają często, nie? No a was łowiłem już, ja już nie chcę drugiej rundki. <laughs> Nie, drugiej rundki nie chcę. Daruję sobie to, daruję sobie to. Dobra, mniejsza. Bombatów nie ma, nie zrespiły się przez, popatrzę sobie czas, przez jakieś 8 minut się nie zrespiły. Czyli zakładam, że bombaty się respią dużo dłużej, ale możemy O ty kurde. A co tu się dzieje? Okej. Nie wiem, może lepiej zostawię to miejsce w spokoju. To nie wygląda dobrze. <laughs> Bawię się chłopaki, <laughs> tak, bawię się chłopaki. Czemu nazwałem to Czemu powiedziałem chłopaki w ogóle, Boże. Dobra, mniejsza. Bawią, nie wiem kto. Ryby się bawią, o dobra. Bez płci, ryby się bawią. Nie wiem, co robią. Wrestling robią, coś takiego, nie wiem. Biją się, cokolwiek ćwiczą, nie wiem, no bawią się, tak? Nie ma co zwracać uwagi. Ryby mają wolność, mogą robić co chcą, tak? Tam nie ma zasad, <laughs> tam nie ma zasad, więc nie możecie powiedzieć, że robią coś źle. No nie możecie, no tam nie ma zasad. Zresztą, no nieważne, nieważne. <laughs> Nie chcę tego komentować po prostu. Mniejsza. Idziemy tutaj. Chciałem coś jeszcze ciekawego zrobić. Czy to będzie Josie? Mogę... No mogę popatrzeć, nie? Co te ryby w ogóle dziwne chodzące. Dobra, polecę tu na dół. A jeszcze Womblera nie zapałem. Właśnie miałem Womblera zapaść. <gasps> O ty przyjaciele, co tu robisz? Ej, chodź, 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 chodź. Ej, o, dobra, zapał. Zapał, zapał. Ej, dobra, ja to źle zrobiłem, że zapałem ją teraz. Zapomniałem, że to jest silny ten skurczybyk. Ja pitole!
No nie! Jo... Dobra, nie, jeszcze raz, jeszcze raz. No nie, <laughs> to miejsce jest okropne. To miejsce jest okropne, dobra. No dajcie mi małego baita, proszę, oni chronią te małe baity, nie mogę złapać nic. No a ty chodź, ty chodź, cokolwiek, nie, ugryź się go już raz, proszę, proszę, proszę. Weź go ktoś. A już nie atakujesz, jak już baita nie ma, to nie atakujesz. Nie! Nie! No nie mogę w tą grę, no co jest nie tak? No a ty chodź, ty jesteś malutki, ty nie walczysz, zobacz, dobra, dziękuję ci, dziękuję. Nie popełniał błędów. Rzuć normalnie, dobrze. Rzuć normalnie, weźmy tego na baita, o, chodź, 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 o, dobrze, bait jest, wezmę teraz masę bomb i do Josiego. Josie jest tu po prawo, zgaduję. Jestem prawie 100% pewny, że to jest Josie tutaj. Jestem 100% pewny, że to jest Josie. Buchnę już trochę tych bomb. Ty, gdzie ta ryba jest? Ja pitole, nie wiem, gdzie jestem. Ej, no nie. Ej, gdzie jest Josie? Ej, coś tu na górze było dziwnego. Nie wiem, co to było, jakaś dziwna ryba, dobra. No nie, no kurde, no. O! Czym ty jesteś, te wielkie coś, co tu płynęło? Co to było w ogóle, te wielkie coś? No mniejsze, chodźmy do Gumbera złapać. Chodźmy do Gumbera złapać. On będzie gdzieś... Tak żeby... O, to jest Gumbler, o. Chodź, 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 chodź. Nie, nie, proszę, proszę, proszę. Czemu ty tu jesteś? Nie powinieneś tu być, idź stąd, dobra. Co się dzieje w ogóle? Dobra, Wumbler, chodź, bo to jest po prostu jakaś obstawa normalnie wojowników ninja po prostu tu jest. Dobra, po prawo bardziej. To jest dużo Wumbler, to jest rodzina Wumblerów, dobra. Idziemy w prawo, tu nie ma żadnych rzeczy, dobra, jest git. Wumblera się łatwo łowi. Mamy ustawionego Wumblera. Spaj do tyłu, idziemy kupić naszego, czy mogę teraz kupić? O, to drogi jest, 1 200 000. Pyk, możemy kupić tutaj i widzimy wszystko dokładnie. Teraz, gdy będzie Josie, to ja go będę widział. Ale to jest wygodne! Ale to wygodne jest, zobaczcie, no tak to wszystko widać normalnie. Ej, idealne, ale ścieżę. Co jest to ta ryba? Czy to jest... Nie, to nie jest Josie, to jest tak, to jest taki debil po prostu. <laughs> Taki debil po prostu. No wróćmy się. No, chcę po prostu polać tą mapę. To są oczywiście ryby, które znikają i się pojawiają. No bywa, nie? Czy jest sens łowić tego kieszarka? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie, dlatego połowimy sobie czapy teraz. Dlatego biorę se wędki. Tylko zanim połowię czapy. A, nie mogę zobaczyć, ile czap mam, bo oczywiście nie da się tego robić pływając, super. Już mogliby zakazać kupowania, ale przynajmniej móc dać. Nie no, tej grze przydałby się update, naprawdę. Tej grze przydałby się update, który naprawdę nie zająłby długo twórcy, który to robi. Zająłby, zakładam, nie wiem, z kilka godzin tak naprawdę i... No nie wiem, no. Byłby przydatny bardzo. Mamy 76%, dobra, ja sobie tak mniej więcej popatrzę, które rzeczy potrzebujemy. Czy które jeszcze mamy, nie potrzebujemy? Dobra, powinien zapamiętać też szapki, które już mam, mniej więcej po wyglądzie. Teraz jak będę jakieś łowił, to będę łowił z dobrą wiedzą. Nie widzę nigdzie na dole czapek. Już mi dwie bomby poszły, już mi trzy bomby poszły, zaraz mi cztery pójdą. Dobrze, że tu latarę mam fajną. Ta latara jest OP. No coś na dole może być, tak? Po prostu może nie widzę tego na minimapie za bardzo. <gasps> Ej! Ja mam teraz ulepszoną minimapę? O kurde! Ej, co to za czapa jest? Ja chyba ją mam, nie? Dobra, ja chyba...
Dobra. Mam ją, ale ją podniosłem i tak. Mniejsza. Mniejsza. O, mam Angela złowić! Ja wiem, co Angel jest. Możemy go złowić bez problemu. Dobra, ale nie na czapki, na czapki. Potem Angel, dobra. Bombę i w dół. Dzięki temu, że kupiliśmy lepszą stronę, to normalnie widzimy, co jest wszystko na dole. Ej, to jest OP, to nam się tak przyda, że szok. Dobrze, że to kupiłem wcześniej, dobrze, że to kupiłem wcześniej. To się przyda. Dobra, jesteśmy na końcu mapy. Ale się po prostu od lewej strony do prawej. A wy to nie wiem, co wy to robicie. Proszę, nie gryźcie mi tego baita. Ja tego po czapy jestem. Czy tu jest bombat? Nie, bombata nie widzę. Co ty robisz? Idź stąd. Ja chyba tej czapy nie mam. Tylko chcę ją wziąć. Bierzemy, dobra, mam tu czapę, git. Jest świetnie, okej. I tu jest czapa, którą też mam, tu jest czapa, którą też mam. Możemy się tak przelecieć, bo teraz nic nie ugryzie. Tu jest czapa, którą też mam prawdopodobnie. Tu chyba też mam. Coś jeszcze. To jest jeszcze czapa, której nie mam. Tutaj gdzieś może leży. I to są bombaty. Bo teraz mogę na spokojnie te bombaty zobaczyć. W ogóle teraz widzę wszystkie ryby. Ej, to jest OP! To jest OP, mogę teraz unikać wszystkich ryb bez żadnych problemów. Ale to jest zarąbiste, ale mi się to podoba, dobra. No nie, bombatów nie ma, to jest pusto w ogóle. To jest totalnie pusto, to bombatów nie ma żadną. Znaczy tam po prawej jeszcze mogę bombata, ale pewnie nie ma nawet tam. Mniejsza, idziemy z tą czapą. Wydaje mi się, że tej czapy nie mam, tak mi się wydaje. Nie kojarzę, że miał tą czapę. Tego bierzemy, będzie na samo do kolekcji. Super! Cieszę się. Cieszę się. Możecie w ogóle napisać, co sądzicie o kamerce. Czy chcecie, żeby była, czy wolicie, żeby bez kamerki była, bo nie chcecie na mnie patrzeć, bo jestem tak okropny i niedobry. <laughs> Czy może podoba wam się, może wolicie z kamerką i tak wam jest lepiej i jest ciekawiej. Napiszcie, co sądzicie, bo to jest w sumie pierwszy odcinek z kamerką w Cat Goes Fishing. Wydaje mi się, że to jest jak najbardziej zasłużona gra do tego, żeby pierwszy odcinek był z kamerką na niej. Wydaje mi się, że jak najbardziej zasłużona Cat Goes Fishing jest super gierką, lubię ją, bardzo lubię tą gierkę, jest fajowa. Dobra, idziemy teraz bez bomby, więc jest trochę groźniej, ale nadal bez problemu. To jest mało. Ja mała nie chcę łowić. Fajnie było dostać questa na mała, nie? A dziwne, że dostaliśmy questa na Cave Sharka i nie dostaliśmy na mała. Wydaje mi się, że Cave Shark jest dużo trudniejszą. Dużo trudniejszą. Dużo trudniejszą? Czy ja mówię nieprawdę? Ej, czy mał był trudniejszy do złowienia? Bo pamiętam, że jak się już nauczyłem łowić Cave Sharka, to on nie był problemem dla mnie. Ale coś pamiętam z małem, jakieś takie złe historie miałem, tylko nie pamiętam dokładnie, co tam się działo z tym małem. Ale prawdopodobnie mał moim zdaniem był gorszy do złowienia. Tak, pewnie tak było. No, <laughs> pewnie tak było. Pamiętam, że chyba się denerwowałem mocno przy male, a jak Cave Sharka już raz złowiłem, to potem drugi, trzeci, czwarty już łatwo było, nie? Tak mi się wydaje, chyba tak było, coś takiego kojarzę, jeszcze nie pamiętam, ale tak mi się wydaje, dobra, mniejsza. Dlatego nie będę nic mówił na razie. Przetestujemy te dwa rzeczy. Kurde, zacząłem się bać tego mała w sumie teraz trochę. <laughs> Bo tak sobie myślałem, mało, zaraz go złowimy na easy, a teraz tak w sumie, teraz takie, to może nie być takie łatwe, jak mi się <laughs> wydaje, że będzie. Dobra, idziemy w dół. Idziemy w dół jeszcze raz, tym razem bez bomby. I tu prawdopodobnie będą jakieś czapki. I spróbujemy któryś złowić. Mam nadzieję, że to, że nie złowiłem Josiego, to będzie coś złego. Mam nadzieję, że nie zrobi gra mi znowu trolla. Nie będzie takiej sytuacji, że a, Josiego już nie będzie przez resztę gry, bo ci się zerwał, hehehe. No, mam nadzieję, że czegoś takiego nie będzie, bo będzie smutno. Będzie smutno. Ale to czapę mam już, kurde, czemu ja zabrałem? Mogę to buchnąć? Nie mogę trzeba buchnąć, kurde, no. Angela se złówny. Angel to taka brązowa ryba taka. Albo ta biała? Nie wiem w sumie. No to sprawdzimy w sumie. Nie chcę czapy. Ładna czapa jest, ale nie chcę.
Chciałem czapę z muzyką znaleźć, ona jest dobra. Ona jest fajna, trzeba z muzyką. Lubię ją. Pam, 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 turu, tun, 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 turu, tun, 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 turu, tun, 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 turu, tun. Dobra, dobra, schodzimy na dół. Angel! Where are you? Gdzie ty jesteś? To nie jest Angel, to jest jakiś, nie wiem, co to za ryba w ogóle, jakaś dziwna. Angel gdzieś tutaj po prawo chyba jest, ja chyba nawet go... To jest chyba Angel. Tak mi się wydaje. Spróbujmy go złowić. Tylko no, on się lubi trochę bić, a tu... O! Okej. Nie, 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 czy Angel. Dobra, dobra, jest, o, zapaliśmy go, uff. Angel! A nie, to nie jest Angel, to jest... Angl. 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 <laughs> Angl. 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 To jest Angl. No, tak się przynajmniej wydaje. Muszę pójść na następnego questa w sumie. Czy nam questy coś dadzą? Na pewno skończymy chyba questy wszystkie, bo to jest tak, że nie ma nieskończonych questów, bo jak się skończy wszystkie, to jest koniec. Tak mi się wydaje chyba, nie? No tak, pamiętam, że chyba taka sytuacja w poprzednim save'ie, że złowiłem chyba ryby do pewnego stopnia i chyba już więcej questy się nie pojawiały i nie mogłem ich brać. Tak było, nie? No, tak było. No spróbujmy zrobić coś tutaj, nie? Spróbujmy to zrobić tutaj, żeby mieć wszystko zrobione na 100%. Katalog zrobimy wszystko, zdobędziemy 100 milionów, wszystkie questy zrobimy i zdobędziemy setny level. To jest bardzo ważne. Spróbujmy zdobyć setny level. Dobra. Nowy quest to jest Bagu. A co to jest? Czy mam coś takiego Bagu? To mnie ciekawi. Bagu, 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 bagu. Pewnie zakładam, że a, jednak nie jesteś średnią, albo cię po prostu nie mam tutaj. Prawdopodobnie ci nie mam, bo nie kojarzę tej nazwy w ogóle. No totalnie tej nazwy nie kojarzę, więc pewnie ci nie mam. Może tutaj ten Bagu jest, nie wiem. A jest tej Bagu! A czym ty jesteś? Jesteś głupią... Dobra, zapnij cię Bagu, zapnij cię Bagu. Ty jesteś taką głupią rybą chyba, wydaje mi się. Znaczy głupią, wiem gdzie pływasz, <laughs> głupią rybą. Wiem gdzie pływasz, gnoju, wiem. Złapię cię, dojadę cię ten Bagu, gnoju jeden, dobra. Średnia ryba teraz. No musi być. Te rekiny są w miarę spokojne, chociaż czasami lubię denerwować, czasami lubią. I Bagu powinien być gdzieś tutaj. O, czapa nowa. No, zobaczmy, co za czapa jest. Tak na wszelki, zobaczmy tą czapę. Co to będzie za czapa? Czy coś nowego? Już ją mam chyba, ale no już wezmę, nie? Czemu nie? I to jest Bagu chyba. To jest chyba tu Bagu. Tu po prawo mamy. Wszystko widać oczywiście na radarze. Nie, co te ryby? No dobra. Przynajmniej mam go z głowy już. Dobrze, że go nie wyrzuciłem. Bo to Bagu nie jest, ale my potrzebujemy jakąś małą rybkę. Oczywiście nie mam tej czapki innej. Ech, muszę tu czapkę tamto sobie nałożyć w końcu, bo ta Explorer jest spoko, bo może głęboko wchodzić, ale obecnie to nie jest potrzebne na tą chwilę. Będę miał kopać wtedy tylko to jest, kiedy to jest potrzebne, ale mi się czasami nie chce tych czapek zamieniać całe, żeby to denerwujące jest. Fajnie, gdy czapki dałby się zamienić na łódce, naprawdę to było dużo wygodniejsze, to było dużo fajniejsze. Ale się nie da, no niestety. Chociaż to mogłoby też być chyba nie fair. Tak, to mogło być, wydaje mi... Tak, to byłoby nie fair, no. To byłoby nie fair, no dobra.
No to by trzeba jakoś to rozwiązać jakimś dziwnym sposobem. No chodź tutaj. Mam nadzieję, że wy mi nie... Oj, nie, proszę cię. No nie, no nie olewajcie mnie, no proszę, nie olewajcie mnie, no czemu mnie olewacie, o co chodzi? Olewają mnie, to mam go, mam jednego. Kurde, ale on silny jest. Jak on jest silny! Dobra, Bagu, do mnie, do mnie, do mnie, dawaj, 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 lecimy, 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 dawaj. O, mam cię, gnoju. TikTok? Tik, tik, a nie, to jest TikTok, tik, tik, tik. Ej, no to co to jest ten Bagu? Gdzie on jest ten Bagu? Bagu, Bagu, Bagu. Bagu... To jest Bagu. The Asiatic Bagu lie very far from the shore, to which they occasionally swim inland to hunt smaller fish. To nie była ta ryba? Ej, to dziwne, w sumie nie wiem, która ta ryba w takim razie jest. Gdzieś tutaj pewnie zgaduję, tak? To nie jest Bagu raczej i tu Bagu żadnego nie widzę. <gasps> Tam jest smok. Tam jest smok. No, jest smoczek blisko. Oj, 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 niedługo, już niedługo, już niedługo, smoczku. Już niedługo będziemy się bawić. Niedługo będziemy się bawić. No nie wiem, gdzie to Bagu jest, on jest gdzieś po lewo chyba, nie? No tak, musi być gdzieś po lewo bardziej. Tu nie jest Bagu w tym miejscu, po prawo tam na maksa też Bagu nie jest, więc on musi być gdzieś tu po lewo. Nie widzę go, nie wiem. No może to pode mną teraz ten Bagu jest, nie jestem pewien. Ale to zrobimy później, to zrobimy w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że kamerka mi przeszkadzała. Mam nadzieję, że polubiliście kamerkę. Proszę, napiszcie mi, co nie sądzicie. I widzimy się w następnym odcinku. Bye, bye!